Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim e, poziomie z Tomb Raider jeden, The Great Pyramid i witam Was w inwentory, ponieważ e, tutaj za chwilę spadnie nam boss pod tytułem Torso. I tak jak obiecałam, będziemy używać Uzisów. E, no i to jest właśnie Torso. Taka duża, duża zabawka Natli. I trzeba w niego wpakować chyba z tysiąc albo dwa tysiące. Nie pamiętam ile. W każdym razie dużo amunicji. I trzeba uważać, żeby nie spaść. Tak jakby coś, nie? Także czekamy, czekamy, aż sobie... O, o. Aż sobie umrze. No, nie spadnij, Laro. Przez chwilę się wystraszyłam. No giń. O, o, troszeczkę nam zadał obrażeń. Ale to nic. O, dobra. Już nie żyje. Już możemy sobie spokojnie pozbierać amunicję i odsunąć się, bo on też wybucha. On jest z tych wybuchowych misiów. Dobra. Nie było takie to straszne. Ale można się wystraszyć. A za pierwszym razem, szczególnie jak jest się dzieckiem, jak się go widzi, można się wystraszyć. Ale poza tym torso jest spoko. Fajnie była przedstawiona walka z, w anniversary z nim. Dodali to o to, że można było go po prostu zrzucić z góry, jak wisiał na jednej ręce i mu się tę jedną rękę udziobało. Fajnie to, fajnie to było wymyślone, no. Boże. Dobra, na wprost. Idziemy na wprost. Idziemy przed siebie. Tak, jeżeli podtrzymujecie moją koncepcję, że Atlantyda to jest jeden wielki organizm i to bicie serca to jest tego organizmu, to dzięki. <laughs> Ale tak chyba na pewno jest. Dobrze, tutaj mamy jakąś... Aha, dobra, tego na razie nie ruszam. Idę przed siebie. A, to jest jakaś zagadka z blokami, której nie lubię. Zawsze się tutaj gubię i tylko się właśnie boję, że się pogubię. Mm. Ale mnie nos rozswędził, dobra. Posuń blok trzy. Potem na górę. Dobra, czyli wejdziemy sobie na górę. Posuń blok jeden. Posuń blok jeden. To jest ten, który przed chwilą widzieliśmy. Ok, wejdź na blok.
Claim, claim dory. Dobrze, claim, claim dory. Ej! W ogóle widzieliście to? Weszłam na zapadnie i zapadnia się nie... Nie zapadnęła. Ale teraz się zapadnęła, spoko. Ale w ogóle... Dobra. Czyli nie od razu. <laughs> Tak, uwielbiam, słuchajcie. Uwielbiam to miejsce. Znaczy nienawidzę go strasznie. Dobra, claim, claim door. W prawo na dół. Ale czekaj, dlaczego w prawo na dół? Dobra, zapiszę sobie, zanim coś zwalę. W prawo na dół, blok raz do przodu. Ale dlaczego w prawo, jak ja mogę tutaj... A, dobra, już wiem, o co chodzi. Już wiem. Dlatego na dół, że musimy ten blok wyciągnąć na zewnątrz, żeby móc go przesunąć i pod dźwignię go podstawić. Dobra. Wysuwamy bloczek, wchodzimy z tamtej strony i przesuniemy ten blok pod dźwignię, żeby móc pociągnąć dźwignię. I o to chodzi. O to chodzi, to teraz wszystko wiadomo. A tu jest lawa jakby coś, nie? Okej. Pchaj, Lara, pchaj. Pchaj, chaj mi. Wszędzie raj. Okej. Teraz znowu idziemy na górę, ciągamy dźwignię i nie wiem, co się dalej stanie. Ten poziom jest przeze mnie najmniej grany. Dobra. Blok raz do przodu, powrót, drugie przejście. Przesuń blok dźwignię. Dobra, ja mam napisane shit. A, okej, otworzyły mi się drzwi. Ja mam, kurde, napisane po prostu kolejne pomieszczenie i takie what the fuck dalej. A, spadł mi ołówek. Dobra, mam. Dobra, mam. I teraz tak. W prawo, aż otworzy się most do pierwszego... Kuźwa! Ten ołówek z Agaty mnie nie lubi. W prawo, aż otworzy się most. To nie był dobry pomysł.
Więc tak, w prawo, aż otworzy się most. Otwarty most. No, odwróć się. Nie. Czyli jeszcze jedno. Tutaj powinien się otworzyć? Jeszcze nie. Czy on się otworzy, jak skoczę tu? Chyba tak. Otworzę. Dobra, widzę, że ta gra naprawdę mnie nie lubi. Teraz się otworzył? Ta, teraz się otworzył. To teraz szybciutko, żeby się nie zabić. A tam będzie pierwszy sekret. Za tym mostem. Okej. Dobra. <laughs> Mamy to. Duża apteczka, ee, shotgun, shieldsy i magnumeczki. Tylko że w tym poziomie akurat używamy Uzi, więc wolałabym klipsy do Uzi, ale wiecie co, mamy tego pięć i pół tysiąca, więc, więc teraz mamy problem. Więc właśnie teraz mamy problem. Dobra, tyle nam wystarczy, żeby wrócić. A reszta to nas nie interesuje. Dobra, lecimy dalej. Ja bym sobie to może odznaczyła. Sekret na początku tego pomieszczenia, do końca pomieszczenia w lewo przejście. Oki. Dobrze. Jeżeli tak mówię ja do siebie z przeszłości, to tak musi być. E, myślałam o goldzie i stwierdziłam, że teraz zrobię golda, bo później nie będzie mi się chciało wracać do jedynki. <laughs> Chciałabym mieć to już zakończone. O właśnie, dobrze. Więc stwierdziłam, że zrobimy golda od razu, a później sobie przejdziemy do dwójki, a co z dwójką to już... To już się okaże. Dobra, znowu tutaj będzie kula. Tym razem z tej strony. Tam. Nie wiem, czy leci, czy nie leci. O, nie leci. Świetnie.
Mhm. Podejrzewam, że chce mnie wziąć pod włos. Mhm. No to teraz to na pewno nie zdążę. Chociaż w sumie ledwo co, ale jednak. Jesteśmy bardzo blisko tego pomieszczenia, w którym przed chwilą byliśmy. Znaczy wcześniej. Tam, gdzie ten skion był. Dobra, to jest bardzo wysoki skok. Tu się mogę zabić. Taki skok powtarza się na przykład jeszcze w dwójce. Dobra, jesteśmy przy skionie. Zabijamy skiona i robi się boom. Robi się taki ogromny boom. I tak jakby polecam stąd yy, po prostu uciekać. Nawet nie, nie próbujcie z nimi walczyć, bo to nie ma sensu. Tylko po prostu spadamy stąd. Oki. No, oni niech sobie tam żyją ile chcą. Tutaj nudna sekwencja, shimmy, shimmy w prawo. Nad lawą. Z jakąś tam ilością strzałek. Zabij skion, uciekaj za lawą, pomieszczenie z zjazdem i drugi sekret. Okej. Pomieszczenie ze zjazdem, drugi sekret. Kurde, wcisnęłam przecież ten alt. Jesus. No ale nawet mniej życia straciłam. Ale wierzcie mi, naprawdę wcisnęłam ten alt. No niestety, te stare gry nie zawsze reagują tak, jak powinny. A niestety, a jesteśmy już bardzo blisko końca w ogóle. Także ten poziomik to jest takie... Takie króciutkie coś. Takie naprawdę zupełnie nic. Nikt, nikt się tego nie spodziewał. Zupełnie jak w hiszpańskiej inkwizycji. I teraz będę trzymać alt chyba już pięćset razy. <laughs> Dobra. Rozpuszczam, wciskam alt. O! No i teraz tak. A, bo mnie tutaj w nogę mnie biją strzałki. Okej. Okay. Kolejne pomieszczenie. O! Patrzcie, Uzi. Nawet nie wiedziałam, że tu jest. Lol. A naprzeciwko mnie? Nie. Ale nade mną. Widzieliście nade mną? Nade mną jest kula.
Dobrze. To był tylko taki skok wiary, żeby... Wiecie, żebym przeżyła. Dobra, weźmiemy sobie dużą apteczkę. I tutaj sobie przejdziemy. Jak przechodzimy przez kolce, to się nic nie dzieje. Jak biegniemy, to się wtedy dzieje. Dlatego wtedy dostaliśmy troszeczkę damage'u. Dobra, oczywiście dużo save'ów. <laughs> Mnóstwo save'ów. Okej. Okay. Tak, to jest to pomieszczenie ze zjazdem i tam jest sekret. Drugi sekret i to jest chyba... Jesus Christ. Nie wiem, czy ja save'owałam przed chwilą, ale o, ta gra mnie tak wkurza ostatnio. Ostatnio. Zawsze mnie wkurza. O, ta, no już. Mhm. Zupełnie nie to chciałam zrobić. Oj, zupełnie nie to. Muszę dobrze wycelować. Na przykład tak. Okej. Teraz całe pomieszczenie shimmy shimmy w prawo. Za lawą pomieszczenie ze śladem drugi sekret. Przed dużym skokiem sekret trzy. A, dobra, wiem. Jeszcze jest trzeci sekret w tym poziomie. Też jest fajny. Też trzeba się troszeczkę tak dobrze wyczuć moment. Chyba że zlamimy, to po prostu weźmiemy apteczkę. Na tym poziomie, na tym, w tym momencie to już mi naprawdę lata koło tych much, które mi wpadają zawsze do herbaty. <laughs> Dobra. Uzi przyda się. Duża apteczka przyda się. I druga duża apteczka też się przyda. Nawet dwie, patrzcie, kto by się spodziewał takiej dobroci. I tak tego nie zrobimy. Mhm. A jakbym na przykład spróbowała tak zrobić? No, może być. Nie, nie będziemy robić shimmy shimmy w prawo. O! Dobra, trochę nas dziabnęło, ale to nic. Druga kula. Mhm. Druga kula. Ta, nie polecam na tą małą apteczkę się chapać. Ale i tak ją weźmiemy. Kto nam zabroni? Lol, smyr, smyr. Okej. Trzecia kula. Dlaczego nie? Ten moment już lubi kulę, widzę. Mhm.
Mhm, świetnie, pięknie się walnęliśmy, ale to nic. Czy ja naprawdę muszę sejwować co pomieszczenie? Przecież tutaj też mi nic nie grozi. Lol. Dobra jednak. <laughs> Wiecie, że pierwszy raz zginęłam w tym pomieszczeniu. Tak autentycznie pierwszy w życiu raz. I ja nie wiem, jak to się stało. Pierwszy raz zginęłam w tym pomieszczeniu. Dobra. Tutaj tylko Uzi. Kolejna kula. Czy mi się wydawało, bo już chyba mam mroczki przed oczami. Nie, kolejna kula, oczywiście, że. Oczywiście, że. Mhm. Tak, to jest wy, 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 wyćwiczona już do perfekcji ten skok. Tutaj... Oh, Jesus. Pamiętacie jeden... Pa, pamiętacie Pałac Midasa? Tym razem ogień nie, nie znika. C. Ja myślałam, że przeskoczę, nie? Mhm. O, świetnie. Dobra. <laughs> Wczytać będzie szybciej. A, właśnie. Zapomniałam, bo jak się wczyta grę, to te ognie znikają. A przynajmniej pierwszy z nich. Kurde, zapomniałam. No, no, no. Dobrze. Jeszcze raz. Mam prawo lamić. Słuchajcie, mam prawo lamić dzisiaj. Okej. Okay. W sumie nie wiem, czy się włączy, czy nie, więc... No come on! Wcisnęłam ten alt. Wiecie, że gra mi to robi specjalnie? Żeby mnie wkurzyć przed samą walką z Natlą, nie? Wiecie, no to... Zobaczcie, jestem na samym końcu. Robię krok, trzymam alt. O, patrzcie, tym razem się udało. Dziękuję, dziękuję. I tutaj jest trzeci sekret w tym pomieszczeniu. Patrzę tylko, czy po bokach nic nie ma. E, tam na wprost. Wiecie, przed dużym skokiem. To, to jest duży skok. I przed tym skokiem jest ostatni sekret, sekret w grze. Tak jakby naprawdę ostatni.
Tylko się tego tak nie robi. Jesus, w ogóle what the fuck? Co jest ze mną nie tak? Nie wiem kiedy. Dobra. Nieważne. Ważne, że zadziałało i nie było dźwięku y, sekretu. W ogóle... <laughs> Okej, to jest trzeci sekret, jeżeli coś. Y... Aha, tutaj nie ma czegoś takiego jak statystyka, cokolwiek. Nie, tutaj nie ma niczego takiego, więc jeżeli się nie zaliczy ten sekret jako trzeci, to się chyba wścieknę, tak mega się wścieknę. Bo to jest sekret. Nie wiem, czy tutaj powinnam robić... Ta, tutaj powinnam zrobić standing jump. <laughs> Ach, kurde. No dobrze. Także jak już, yy, jak już zaczynam, znaczy przestaję lamić, to może byłoby miło, gdybym naprawdę przestała lamić, ponieważ tutaj będzie już yy, walka z Natlą, więc byłoby miło, gdybyś jednak dziołcha nie lamiła aż tak, jak teraz lamisz. I dostajemy mnóstwo, jeszcze cztery, na razie dwa, dwa plus dwa, tak, dwa plus dwa Uzi Clipsy, więc całkiem sporo. A tam jeszcze czeka na nas Atla, mamy sześć i pół tysiąca prawie. Aha, świetnie, ona już we, we mnie strzela, a na, ja nawet w nią nie mogę... O dobra. Mhm. Duża apteczka, co się mamy? No weź, goń się. Goń się. Dobra, na razie nie żyje, ale to jest dopiero pierwszy moment, jak ona nie żyje. Za chwilę wstanie. Taki surprise, motherfucker. Ona za chwilę wstanie. Wszyscy to wiemy. No.
You can't bump off me and my brood so easy, Lara.
Mhm, musiałam podejść. No niestety nie mam jak inaczej skakać, więc muszę po prostu obserwować życie, jak obrwuję od niej. Ale okej. Zginęła drugi raz. No to nara. Sayonara, Natla. To nie pozostaje... Tak, to była ta fascynująca walka z Natlą. A nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu w tym momencie stąd zacząć uciekać. Tylko nie wiem jak. Na przykład mogę tutaj wskoczyć?
Tak, mogę tutaj wskoczyć. Czy stąd doskoczę tam? Myślę, że tak. Myślę, że to jest idealne miejsce, żeby zacząć uciekać stąd. No, hopsiaj. Hopsiaj, bo przecież szkoda czasu, a w tym poziomie to naprawdę wylamiłam tyle, że... O, dawno tak nie lamiłam. <laughs> Ale wiecie, są lepsze dni i są gorsze dni, więc nie oceniajcie mnie po, po tym, jak przeszłam ten poziom, ok? Nie, nie oceniajcie mojej <laughs> zdolności po tym, błagam. Bo to naprawdę taka żenada level milionu. Prawie spadła, fajnie. Która jest godzina? dziewiętnasta dwa. Mhm, dobra, żyjemy. No tutaj już standing na pewno nie zrobię. Tutaj sobie po prostu przeskoczymy. I kolejne przejście. Nie, spokojnie, Natla już nie wstanie. Natla jest martwa. Aha. Dlaczego mam wrażenie, że tutaj mnie jakaś kula przygnieździ? Nie? Aż dziwne. No dobrze. I słuchajcie, jedyneczkę mamy skończoną. Za chwilę zabiorę się za, e, za golda do jedynki. Także na dniach też się pojawią kolejne jeszcze cztery, e, cztery poziomy. Stójże, kur... Trzymałam shift, ok? Trzymałam ten walony shift. Kur... O! Ja go naprawdę trzymałam. Nie wierzę, naprawdę w to nie wierzę. Ale ja naprawdę trzymałam ten shift. Dlaczego ta gra mnie tak nie lubi? Znaczy wiecie, ta gra musi po prostu w ostatnim poziomie doprowadzić gracza do tego, żeby już nie chciał więcej do tej gry wracać. Z tym, że ja chcę wracać do tej gry, ale tylko do Egiptu. Tak jakby tych poziomów ostatnich trzech nienawidzę i nie chcę ich widzieć więcej na oczy, więc nie zmusicie mnie do jakichkolwiek więcej let's play z Tomb Raider jeden. Nie. O, nie chcę grać w Atlantydę. Atlantyda jest zła. Najlepszy jest Egipt, pamiętajcie. Egipt always in my uh, heart. Dobra, ja sobie zasejwuję. Bo znowu spadnę, znając życie.
Gdzie ja mam stąd skoczyć? A, po prostu tam. Chyba, mam nadzieję. Biegnij, leć. I tutaj jest koniec gry. Także dziękuję Wam za Tomb Raider jeden. Mam nadzieję, że Wam się seria mimo wszystko podobała. I trzymajcie kciuki za to, żeby Gold również się pojawił na kanale. No to na razie i czekam jeszcze na statystyki. Statystyki. Dajcie statystyki. No i widzicie, i nie zaliczyło mi tego sekretu. I nie zaliczyło mi tego sekretu, bo nie było dźwięku. Pierwszy sekret był na tym moście otwieranym. Drugi sekret był e, przy tym shimmy, a trzeci sekret był przy tym skoku. I nie było dźwięku i nie zaliczyło mi tego, a ja byłam w tym sekrecie. Nienawidzę cię, gro. Trzymajcie się i cześć.